Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. Dawno temu, przed naszą erą, uskuteczniłem tu materiał o mojej kolekcji fajek. Natomiast od tamtego czasu kolekcja zdążyła się dość mocno zdezaktualizować, przechodząc swoistą ewolucję z ilości w jakość, przynajmniej taką mam nadzieję. Aktualnie mam dwadzieścia dwie fajki, z czego piętnaście z nich to fajki polskie. I właśnie o tych fajkach polskich chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć i też je pokazać. Jednocześnie zachęcam Was, żebyście w komentarzu podzielili się, jak wygląda informacją, jak wygląda Wasza kolekcja, ile fajek macie, które fajki czy która fajka jest dla Was najcenniejsza, najprzyjemniejsza i dlaczego. Oraz ewentualnie, które fajki okazały się no, nietrafionym zakupem i z jakich powodów. No dobrze, przejdźmy do mięsa, skoro ziemniaczki mamy już za sobą. Zaczniemy może od fajek Roberta Trypuza, których mam w kolekcji e, najwięcej. Robert to bardzo utalentowany e, fajkarz z Białegostoku. Był tutaj materiał o nim, reportaż. Kto nie widział, zachęcam, żeby jednak wrócić i zobaczyć go. E, Fajki te są naprawdę solidnie wykonane. Trudno się do nich o coś, szczerze mówiąc, doczepić. Oczywiście to też nie tak, że wszystkie jego fajki mi się podobają, więc ja tutaj nie planuję uprawiać jakiegoś mega hype'u, ale te fajki, które mam, akurat mi się bardzo podobają i to powinno mi wystarczyć. Więc zaczniemy może od fajki najnowszej. Jest to fajka, którą nabyłem na święcie fajki w Przemyślu. Fajka oczywiście wrzoścowa i jest to bodajże najkrótsza, czyli jedna z najkrótszych fajek w mojej e, kolekcji. Ona ma bodajże dziesięć i pół centymetra, więc taki trochę parzynos, jak to się mówi ładnie. Fajka jest fajna, delikatna. Ma oczywiście tutaj taką fajną przejściówkę, czy raczej pierścień z brzozy. To jest brzoza utwardzana, najprawdopodobniej, no, czyli, czyli drewno, które zostało wymieszane z żywicą i poddane no, mocnemu naciskowi, dzięki czemu uzyskało no, większy stopień twardości. Fajka ma bardzo czyste, ładne drewno. Szkoda troszkę, że nie zostało to drewno jakby bardziej wykontrastowane, że te słoje nie zostały bardziej wyciągnięte. No ale widziały gały, co brały, taka też jest piękna. I to, co mi się w niej podoba, też to, że jeżeli chodzi o rant komina, tak, czy też rim, jak niektórzy mówią, to nie jest on ścięty jak piłą, płaściutki, tylko delikatnie się Zaokrągla. To jest też w tej fajce bardzo fajne. Oczywiście nawiercona jest poprawnie. Jest tu cztery milimetry nawiertu i rozkloszowanie ustnika na końcu, dzięki czemu no, pali się w niej naprawdę przyjemnie. Jednakże trzeba też uważać, ponieważ taka mała fajka no, może sprawić, że jednak ten dym stanie się bardziej gorący, zwłaszcza w momencie, kiedy tą fajkę na przykład ponownie odpalacie, wprowadzacie ogień do niej, wtedy faktycznie no, czuć, czuć to ciepło w środku, więc też trzeba ostrożnie z odpalaniem takiej fajki. Dobrze, no to teraz kolejna fajka od Roberta. Fajka tak zwana Kati i to jest fajka, która ma swoją historię. Ci, którzy widzieli reportaż o Robercie, może pamiętają taką problematyczną kwestię, że próbowaliśmy stworzyć fajkę Kati, ale okazało się, no, że brakuje dobrego drewna, żeby sobie tą odpowiednią tą fajkę narysować. Ostatecznie się udało i właśnie na różnych przebitkach, które mogliście oglądać podczas tego reportażu, właśnie ta fajka, którą trzymam w dłoni, się robiła. Dla mnie jest to naprawdę piękny kawał sztuki. Kati, czyli delikatnie przekrzywiona do przodu główka. Fajka jest piaskowana, natomiast rant tej fajki jest już gładki i jest szyjka bardzo delikatna. Średnica tej szyjki to jest tylko centymetr i ma coś, co mi się od jakiegoś czasu bardzo podoba i co wcześniej nie miałem specjalnie. Mianowicie chodzi o ustnik z Cumberlanda, czy z Cumberlandu, nie wiem, niech mnie poloniści poprawią. Cumberland jest to, można powiedzieć w skrócie, no, kolorowany, kolorowany ebonit. Występuje w różnych barwach, ale taki chyba najbardziej popularny i też taki, który mi się najbardziej podoba, to jest mieszanka bordowego z czarnym i tak tu właśnie jest. Fajka jest piękna, przeznaczyłem ją sobie do Virginii. Kolejna fajka od Roberta. Jest to fajka też krótka, tak jak ta pierwsza, którą pokazywałem. Jest ona piaskowana i to, co ją wyróżnia, to przede wszystkim ma ładny okrąg kory na wierzchu, ale jednocześnie część tego rantu jest gładka i schodząca trochę tak jak stożek. Co mi się w niej bardzo podoba i to, co ma oryginalnego, to pierścień z materiału, który nie wykorzystuje się znowu aż tak często przy produkcji fajek. Jest to e, czarna palma i ustnik jest oczywiście e, też tutaj Cumberlandem. E, w, ale w tej, w tej fajce na razie Virginie, może w przyszłości do czegoś innego przeznaczę, trudno powiedzieć, nie mam takich dalekosiężnych planów. W każdym razie fajka jest sztos.
No dobra. To jest też fajka od Roberta. Jest to jego pierwsza fajura, którą zrobił z bambusowym trzonkiem. Przepiękna fajka, gładka akurat, z ładnym drewnem, ładnie usłojonym. No, widać, że nie jest to jakby numer jeden plateau, ale i tak jest bardzo ładna, bardzo to wszystko jest wyciągnięte. Nawiercona jest bez, bez żadnych problemów. Rozkloszowany ustnik, tak jak we wszystkich tego typu rzemieślniczych fajkach. Palewnik Virginia jest fajna, lekka, bardzo tą fajkę, bardzo tą fajkę e, lubię i dość dobrze, dość mocno się z nią zaprzyjaźniłem. Ostatnia fajka Roberta to jest fajka, którą powinniście znać. Przynajmniej ci, którzy no, regularnie oglądają moje wypociny. Jest to fajka, którą recenzowałem i jest to fajka, pierwsza fajka, którą Robert sprzedał. Wiem, że potem tych dunek, bo to jest taki kształt dunki, czyli taka rybka, czy taki kopnięty trochę komin, tych dunek potem <laughs> narobił dość sporo, ale ta jest pierwsza. Oryginał, pierwsza matka wszystkich dunek od Roberta. Chyba muszę się zadbać o jakiś certyfikat autentyczności. Fajka jest naprawdę spektakularna dla mnie. Przede wszystkim ma piękne, piękne piaskowanie, jest piękny kawał drewna. To piaskowanie zostało wspaniale wyciągnięte, jest delikatne. No, nie da się tej fajce w zasadzie niczego, niczego zarzucić, ale jak widzicie, nie paliłem w niej. Postanowiłem ją zachować taką, jaka jest. Kolekcjonersko. Taka mi się podoba i chyba nie będę w niej palić, będę ją sobie trzymał właśnie w tej formie. No dobrze, no to może przejdźmy do kolejnego zawodnika. Przeniesiemy się z Białegostoku do Poznania, czyli do Michała Pawlaka, który też powinien być Wam bardzo dobrze znany, nie tylko z moich filmów, ale ogólnie. Robiłem z nim wywiad, ale też była recenzja jednej z fajek, która już tam czeka, żeby o niej opowiedzieć, ale najpierw powiem o fajce, z którą się wiąże pewna historia. Tą historię część z Was może już znać, bo w, bo w filmie o fajkach z bambusowym trzonkiem wspominałem o niej. Ta fajka oczywiście w formie jeszcze takiej niedorobionej, czyli bez piaskowania, bez, bez ustnika, no walała się w warsztacie u e, Michała i miała wadę w drewnie. Z tego powodu Michał w ogóle nie planował jej kończyć. Ona się nadawała do kominka, ale mi aż się serce kroiło, jak widziałem ten piękny bambus, a że nie miałem fajek bambusowych, no to, a zawsze chciałem mieć, no to poprosiłem Michała, że no nie ma sensu, żeby to wszystko wypierdzielać. Ja chętnie taką fajkę od niego, od niego bym kupił, tak?
żeby mi ją dokończył. No i ostatecznie Michał dokończył tą fajkę. Dostałem ją w prezencie potem, za co pięknie dziękuję. Fajka, no też bardzo fajna, delikatna, głęboko wypiaskowana, z czarnym trzonkiem bambusowym, oczywiście ustnik ebonitowy. Naprawdę lubię tą fajkę i palę w niej sobie aktualnie takie mieszanki Gawita Hogartha kwiatowe, czyli Ennerdale oraz numer siedem. Dobra fajura, bardzo dobra. No to przejdźmy do dalszych fajek Pawlaka. To jest, to je to. To je ta fajka, co była recenzowana już wiele lat temu. Dostałem ją na urodziny od mojej żony. Fajka delikatnie piaskowana. Poker, czyli można ją sobie postawić bez żadnego problemu. Z widoczną korą na wierzchu. Jest to fajka zrobiona na patencie, który Michał no, częst-, często wykorzystuje. Czyli nie ma ta fajka w ogóle szyjki. Ma od razu wklepywany tutaj ustnik, co powoduje, że fajka jest bardzo lekka, nie wybija jedynek, kiedy się ją trzyma w zębach. Jest to bardzo wygodne, ale też płaci się za to pewną cenę. To też trzeba o tym pamiętać. Mianowicie, ponieważ ona jest nawiercona tak tu z góry, jest nie z boku, tylko tak leci nawiert i tutaj w ten sposób, to może się zdarzyć, że jeżeli będziecie to gmyrać za bardzo w kominie, to drobinki tytoniu mogą wam wpaść do środka i zatkać tą fajkę. Mi się tak zdarzyło, potem musiałem się trochę natrudzić, żeby ją sobie jakby odblokować, ale dało radę. W każdym razie uczulam, że tutaj raczej nie pchać drobinek tytoniu na samo dno, tylko raczej grubsze kawałki. Ale fajka jest naprawdę sztos. Paliłem w niej przy, w kilku recenzjach na pewno. A to jest jej siostra, też, też oczywiście od Michała. Jest to moja jedyna fajka, jaką mam z, stworzona z drewna oliwnego. I z nią też się wiąże pewna historia, bo sama główka walała się u Michała właśnie w warsztacie. Ona miała wadę, więc Michał jej nie kończył i po prostu mi ją wręczył, że jak chce, to, to mogę sobie wziąć, bo tak sobie oglądałem ją w dłoni. Dał mi ją. I po jakimś roku poprosiłem go, żeby mi w zasadzie no, ten ustnik dorobił do tego. Zgodził się, dorobił go i po pertraktacjach jeszcze mi nabił e, puncę na tą fajkę. I jak widzicie, nie paliłem w tej fajce. W ogóle nigdy nie paliłem fajce z, z drzewa oliwnego, więc z, z własnego doświadczenia no nie mogę powiedzieć, jak to, jak to smakuje, ale podejrzewam, że po pięciu paleniach, tak jak we wrzoścu, będzie smakować i może się kiedyś skuszę i w niej zapalę, a może zostawię taką, żeby ładnie sobie wyglądała. Nie wiem. W każdym razie fajka jest piękna.
Dobrze. To może teraz przejdziemy do, do kogo, do kogo? No może do Mateusza Worobca. Mam jedną fajkę od Mateusza Worobca, e, którą e, dostałem w prezencie e, jako podziękowanie za e, zrobienie wywiadu. E, fajka jest również z bambusowym trzonkiem, jak widzicie. E, ma takie jakby kopytko tutaj, więc jest to taki jakby... Trochę mi taką fajkę indiańską przypomina e, w swoim zamyśle. Fajka, jak widzicie, niepalona i planuję ją taką zostawić. Jest to dla mnie taka fajka pamiątkowa i planuję ją sobie tak właśnie mieć w takiej oto, oto formie. Fajeczka jest ładna, porządna, no i zdobi moją kolekcję. Kolejna sprawa, kolejna fajka. Która, która? Dobra, może będzie ta. Jest to fajka od Andrzeja Piątka. Fajka, którą przyuważyłem podczas kręcenia wywiadu u niego, bo miał walizkę z fajkami i długo się na nią zastanawiałem, że może by ją kupił, może by ją nie kupił, bo wtedy nie bardzo we wrzoścach paliłem. No ostatnio się na szczęście przeprosiłem z tym materiałem. No i w końcu kupiłem ją od Andrzeja i naprawdę ta fajka mi się bardzo podoba. Podoba mi się w niej przede wszystkim to, że ona jest nawiercona prosto w zasadzie. Tylko jest tak stworzona szyjka, że ma się wrażenie, że jest taki delikatny łuk. To mi się w niej podoba. Ustnik oczywiście z, yy, z ebonitu. Yy, ten dzyndzel tutaj, ten pierścień, yy, to jest akryl. Natomiast sama fajka, jak widać zresztą, ma piękne drewno. Jest to fajka <clears throat> niepiaskowana, jest to fajka gładka. I tu ma taki bajer z tej strony. Mianowicie jest to kawałek kory. Zostawiony z tej strony kawałek kory. Taka śmiesznostko ciekawostka. Bardzo lubię tą fajkę. Palę w niej sobie aktualnie latakie i tak już zostanie. Naprawdę bardzo mi się podoba. No dobrze, to teraz może, może co? Może pokażę fajkę Zibi. Jest to fajka no, z manufaktury mm, Bróg Pipes. Zibi no to jest to marka, gdzie Zbyszek Bednarczyk, właściciel tej firmy, z którym też tutaj był wywiad, kto nie widział, zapraszam, te fajki wykonuje, <clears throat> tą markę Zibi. I to jest fajka, którą dostałem od Zbyszka w prezencie po, po zrobieniu wywiadu. Fajka, no porządna, tak? Jest to taka solidna fajura freehand, tak zwany, tak wygląda. I to, co jest w niej ciekawe, oprócz oczywiście bardzo ładnego drewna, to to, jak widać, jak wyglądała bulwa tego wrzośca. Nie zawsze, nie zawsze w fajkach to widać. Zobaczcie, bo kora jest z jednej strony oraz z drugiej strony. Więc ta fajka, więc ten korzeń, ta bulwa, ona szła w ten sposób. I tu sobie zakręcała, nie?
I z niej tą fajkę wycięto, przez co tu zostało, tu zostało zewnątrz, zewnętrzna część bulwy, czyli właśnie, e, czyli właśnie ta, ta kora i z tej strony, z tej strony również. No, fajka też nie palona, więc ją sobie zostawiłem też e, pamiątkowo. Solidny kawał fajury. E, dobrze, no to w takim razie może przejdziemy do fajek e, od Rafała Woźniaka. Tak jest. Jest taka śmieszna sprawa. To jest jedna z jego pierwszych fajek, jakie zrobił, a to jest jego jedna z ostatnich, jeżeli w ogóle nie ostatnia fajka, jaką, jaką wykonał. Zacznę może oczywiście od tej, zacznę może chronologicznie, od tej pierwszej. Jest to fajka, którą już pokazywałem i na pewno w tym filmie, który był taki pierwotny do mojej kolekcji fajek, również się ona tam znalazła. Jest to fajka ryflowana. Ona pochodzi z czasów, kiedy Rafał, jak zresztą mówił w wywiadzie, zachęcam, żeby sobie zobaczyć, jest na kanale. To były czasy, kiedy on bardzo chciał piaskować, ale nie miał piaskarki, więc tak sobie ryflował, żeby to wyglądało mniej więcej jak fajka piaskowana. Tą fajkę wykorzystywałem na grzybach. Często brałem ją na grzyby. Jest to fajna, poręczna fajka. Ona też jest, widzicie, pokerem, więc sobie elegancko, elegancko stoi. I bardzo lubiłem w tej fajce palić. Ostatnio palę w niej mniej, ale zostawiam ją sobie oczywiście jako taka pamiątkowa i dość cenna fajka, bo to jedna z pierwszych mistrza Woźniaka, który niestety już przestał tworzyć fajki. Z tego co wiem, zamknął warsztat na cztery spusty i tyle go widzieli. No i z tym się wiąże właśnie ta fajka, tak? Że to jest jego ostatnia fajka, jaką zrobił. I czy jedna z ostatnich? Nie ma pewności, kiedyś się go pytałem, on też nie wie. Jest to fajka z pewną historią. To była fajka, która była robiona podczas wywiadu właśnie z Rafałem. <laughs> I nie było dużo czasu na ten wywiad. Ja zawsze, ja zawsze ludzi, z którymi rozmawiam, fajkarzy, proszę, żeby przygotowali jakiś klocek, żeby cokolwiek robić, tak? No bo żeby nie było takiej suchej rozmowy, trzeba pokazać jakieś przebitki, żeby to było, wiecie, kolorowo i z fajerwerkami. No i właśnie ta fajka była robiona podczas tego, tego materiału i ona była robiona totalnie na szybkości i w zasadzie w ostatniej chwili punca została przybita i, mi, i Rafał mi ją wręczył, no bo ta, w zasadzie ta fajka e, według niego no, nie nadawała się do sprzedaży. Ona została zrobiona bardzo szybko, ma tutaj e, widoczną wadę, której nie było czasu już w ogóle w żaden sposób skorygować, tak, bo to było wszystko w olbrzymim tempie. Czy też na przykład nie jest do końca z jednej strony ściągnięte, ściągnięte drewno przy szyjce. No ale to są rzeczy akceptowalne z tego, bo trzeba wziąć pod uwagę, że to jednak zapier- zapierniczaliśmy, więc to ta fajka powstała w zasadzie w pół dnia.
No i teraz ją posiadam, czy będę w niej palił, nie wiem, ale dziękuję, e, dziękuję e, Rafałowi, że, że, mi ją, że mi ją dał. Tak jak wszystkim fajkarzom, którzy mnie obdarowali fajkami, to jest naprawdę, naprawdę bardzo miłe. E, I zostały nam jeszcze dwie fajki do omówienia. W zasadzie ta fajka też powinna być Wam znana. Ona była wielokrotnie używana w różnych recenzjach. Jest to fajka mistrza Ryszarda Kulpińskiego, już świętej pamięci niestety. Fajka o taki model jakby, który był zaczerpnięty od Walata. Charakterystyczna, taka rosochata. Palimy w niej aromaty czekoladowe, ale takie eleganckie, typu na przykład Bob's Chocolate Flake. Aktualnie to jest Bob's Flake chyba na rynku. Ale od dawna w niej nie paliłem. Na razie zostawiam ją sobie taka, jaka jest. Niech, niech cieszy, niech cieszy moje oko, ale palić póki co w niej nie planuję. No i ostatnia fajka, jest to fajka, chyba każdy zgadnie, od Marka Parola. Fajka od Marka Parola, którą mi wręczył. Jest to fajka z gliny, rzecz jasna, gliny odlewanej, mm, zrobiona na patencie. Oczywiście ten patent jak wygląda, no to możecie sprawdzić sobie w materiale o wywiadzie, który zrobiłem z Markiem Parolem. Tam w ogóle jest masa informacji, jak on te fajki robi, pokazuje cały proces. Jest to naprawdę, uważam, no, dobra, dobra lekcja. I jest to fajka, którą poddałem eksperymentowi. Nie powtarzajcie go w domu. Mianowicie stwierdziłem, że może spróbuję powoskować tą fajkę, tak jak się woskuje fajki z pianki morskiej. No i powoskowałem w ten sposób, że cały wosk został wessany przez tą fajkę i tyle go widzieli. Teraz tylko ściemniała i w zasadzie nie ma żadnej woskowanej powierzchni, więc tak jak wspomniałem, nie powtarzajcie tego w domu. Ale fajka kształtem jest przepiękna i myślę, że może kiedyś w niej coś sobie jeszcze zapalę. Tak to wygląda. Jeżeli podobał Wam się materiał, to oczywiście e, zapraszam, zachęcam, możecie mi postawić wirtualną kawę na portalu buy coffee dwa slash pykpuff. Pięknie dziękuję. Dziękuję Wam również za oglądanie. Zapraszam do komentowania. Podzielcie się informacją, jak to wygląda z Waszą kolekcją fajek. Jestem tego ciekawy, jakie fajki lubicie, które, która jest Wasza ulubiona, dlaczego, a jakie niekoniecznie Wam się dobre trafiły. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i na razie.